Cześć! Tego gościa, którego widzieliście jak płynął, który się rzucił w tą rzekę, to byłem ja. A my tutaj widzimy Jezioro Czorsztyńskie, właściwie zachodnia część Jeziora Czorsztyńskiego, pole kempingowe Łęg, o którym opowiem za chwilę, tam przy miejscowości Frydman, która była z tyłu. A tu pod dołem jesteśmy dokładnie na miejscu, w którym się rzuciłem do wody, lecę sobie dronem i jest rzeka Białka. Tak, to jest ta rzeka, która płynie przez Białkę Tatrzańską, jak to widział. Jest bardzo fajną, czystą rzeką i ona właśnie tutaj w zachodniej części Jeziora Czorsztyńskiego wpada do niego, ma swoje ujście. Bardzo fajna miejscówka. Pole jest namiotowe, kempingowe, które Wam pokażę później jeszcze, jest przy samej rzece, graniczy z rzeką, można się rozbić gdzie chcecie, przy samej rzece na długości kilkuset metrów. O, tutaj ma, wpada rzeka Białka do Jeziora Czorsztyńskiego, tam jest tyłu Niedzica, Czorsztyn, Pieniny, jak ktoś był, to wie gdzie to jest. Natomiast za chwilę pokażę jeszcze na mapce, bo są ludzie, którzy pewnie w Pieninach i na Czorsztyńskim nie byli. Pokażę również, co można tutaj robić, jak myśmy spędzali czas i atrakcje, które można tu znaleźć, ale wcześniej może powiem o samym polu chwilę. A camping Łęg właśnie jest w Frydmanie nad Jeziorem Czorsztyńskim, niedaleko samego Czorsztyna, Niedzicy i zamku Pienińskiego Parku Narodowego, Przełomu Dunajca, który możecie zobaczyć na moim filmie, no i w sumie niedaleko Zakopanego, Białki Tatrzańskiej. Kilka słów o samym kempingu Łęg, który jest położony tam od mostu, jak widzicie, wśród takich drzew na polankach, można powiedzieć, że w lasku, na powierzchni prawie dziewięciu hektarów, przynajmniej tak przy na stronie. Miejsca jest mnóstwo, więc nie trzeba robić rezerwacji. Można tam coś zjeść, jest Wi-Fi, jest podłączenie prądu, można opróżnić szarą wodę, toaletę, napełnić czystej wody. Jest mnóstwo miejsca, więc nie trzeba robić rezerwacji. Na miejscu można zjeść jakieś zapiekanki, frytki, hot dogi, jest piwo, można kupić jakieś napoje, słodycze. Dowożą tam obiady, które wcześniej można zamówić z jakiejś tam restauracji. Jest bardzo fajnie, cisza, spokój, zadaszenie, altanka, miejsce na grilla, ognisko. Jest super, na pewno tam wrócę jeszcze. I to tyle. Resztę sobie musicie doczytać na stronie. Oczywiście adres dam w opisie filmu. A tu dronem już się zbliżam do mojego kampera, który widzicie jest tam pod drzewkami zaparkowany w fajnym, spokojnym miejscu niedaleko rzeki. A tutaj właśnie widzicie Jezioro Czorsztyńskie przed południem i jego południową stronę i wał, po którym idzie trasa Velo Czorsztyn. I właśnie my tą trasą sobie teraz widzicie jedziemy z żoną.
A trasa Velo Czorsztyn to trafa, trasa rowerowa, która prowadzi nam dookoła Jeziora Czorsztyńskiego. Myśmy wyjechali z kempingu, jechaliśmy do Niedzicy, tam przepłynęliśmy łódeczką na drugą stronę do Czorsztyna i dojechaliśmy z powrotem do pola kempingowego. Takie sobie kółeczko zrobiliśmy właśnie.
Tam jedziemy. Bożena prowadzi pod górkę, bo tu jest taki podjazd. Ja wjechałem, chociaż nie jestem na swojej szosówce. A my jesteśmy prawie na szczycie tego podjazdu. I tam jest szczyt. Tu jest teraz zjazd, bo z drugiej strony wjeżdżaliśmy. I pojedziemy tam później drugą stroną gdzieś.
Idziemy gondolą. Właśnie ja nagrywam. Zamek Czorsztyn, Krzysiek, rowery, gondola. O.
A my właśnie płyniemy gondolą i tutaj widzimy zamek w Czorsztynie. Po dopłynięciu do Czorsztyna wysiedliśmy z gondoli i dalej ruszyliśmy. W Czorsztynie oprócz samego zamku atrakcją jest również zjazd tyrolką nad jeziorem. A my jesteśmy już za Czorsztynem na trasie Velo Czorsztyn, znowu na takim wzniesieniu, gdzie stwierdziłem, że nagram dronem. Tam widzimy po drugiej stronie Niedzicę, skąd przypłynęliśmy gondolą i zamek w Niedzicy jest teraz widoczny. A tutaj zaraz jest zatoczka, gdzie właśnie wysiedliśmy w Czorsztynie z gondoli. Tu nad tą zatoczką była ta tyrolka sobie jeździ. A tu już widzicie trasę Velo Czorsztyn, którą jedziemy wzdłuż jeziora. Ona się w tym miejscu akurat rozgraniczyła i myśmy jechali tą bliżej, bliżej jeziora. Natomiast tu tam widać rowerzystę, też jedzie pod górkę i można też tamtędy. One tam dalej później przy tej zatoczce po lewej stronie się, się zejdą znowu i dookoła tej zatoczki dalej wzdłuż w stronę jeziora, do końca tam w stronę Frydmana pojedziemy. Po drodze też zjedliśmy gdzieś dobry obiad. O, tam widać dalej to Velo Czorsztyn, tą żółtą trasę, która się ciągnie koło jeziora. I ona tak mija te zatoczki i tam na koniec jeziora jechaliśmy z powrotem na kemping, gdzie spaliśmy w kamperze. A wcześniej jechaliśmy tam po drugiej stronie i tam ten, tą górkę tak, była ta górka, pod którą podjeżdżaliśmy. A tu widzicie znowu gondolę, która wraca do Niedzicy. Ogólnie trasa Velo Czorsztyn, tą, którą jechaliśmy, to było dwadzieścia dziewięć kilometrów niecałe. Zajął nam tam samej jazdy ponad dwie godziny. Oczywiście jechaliśmy dłużej, było gorąco, zatrzymywaliśmy się, jedliśmy obiad. Po drodze są fajne bary, gdzie można się zatrzymać, czy tam coś zjeść. Robiliśmy zdjęcia, także zajęło nam to trochę dłużej czasu i dojechaliśmy na pole kempingowe późnym popołudniem i poszliśmy się kąpać nad Białkę, co widzieliście na początku filmu. A my następnego dnia udaliśmy się z kempingu na przełom Białki, rzeki Białki.
Jest to, tam widać drogę, która biegnie z Frydmana w stronę Białki Tatrzańskiej, można tam dojechać, tam za tą górką jest parking. Można też dojechać na rowerach, to jest niedaleko, jakieś osiem kilometrów. I tak to wygląda. Widzimy tutaj, jak płynie od strony Białki Tatrzańskiej, od strony Tatr rzeka Białka. I ona sobie tak płynie bardzo ładnie i w pewnym momencie, tutaj zaraz zobaczycie, jakby, jakby zatrzymuje ją skała i Białka próbuje tą skałę opłynąć, a właśnie w tym miejscu. Pewnie to fajnie wygląda, jak idzie duża woda po roztopach, natomiast widzicie, jak ona opływa tutaj tą skałę, która blokuje jej. No i Białka musi ją opłynąć i płynie sobie tam później dalej w kierunku właśnie Frydmana i Jeziora Czorsztyńskiego. Tak jak mówię, można tam dojechać na rowerach, samochodem, tam gdzie ta droga, a tam widzicie Jezioro Czorsztyńskie i ta Białka, która się wije właśnie tam w stronę Frydmana i mija pole kempingowe Łęg, na którym byliśmy. A podczas gdyby była ładna pogoda, są bardzo ładnie, stąd też widać nawet z dołu Tatry, bo w sumie jest to całkiem niedaleko Zakopanego, Białki Tatrzańskiej. A tu widzicie na dole parking przy drodze za tą górą, o którym wspomniałem.
I oczywiście Tatry widać na horyzoncie. Piękny przełom Białki.
I tak jak wspomniałem chyba wcześniej, myśmy pojechali tam po Zbielska jest niedaleko sto, sto kilkanaście kilometrów. Pojechaliśmy tam na weekend. To, co zwiedziliśmy, to widzieliście. Byliśmy tam już w tamtych rejonach wiele razy, więc weekend nam wystarczył w zupełności. Wieczorami robiliśmy sobie grilla, piwkowaliśmy tam, poznaliśmy kilka nowych osób i to w sumie wszystko. Natomiast tym osobom, które tam nigdy nie były albo były krótko gdzieś w Zakopanem, polecam ogólnie ten kemping i te rejony, bo tam bardzo blisko jest oprócz samego jeziora Czorsztyn, Niedzicy, Czorsztyna, to niedaleko jest Zakopane z Tatrami, ale oprócz tego mamy Pieniński Park Narodowy, jak wspomniałem, spływ Dunajcem można udać się do Krościenka, można też wejść na Turbacz w Gorczańskim Parku Narodowym, który też jest bardzo blisko. Także atrakcji jest sporo i myślę, że ci, co tam nie byli, tydzień czasu to może być za mało, żeby to wszystko zobaczyć. Na pewno będzie za mało. I to chyba tyle w tym filmie. Dziękuję za oglądanie. Jeśli się podobało, to standardowo polubcie. Subskrybujcie mój kanał, żeby nie przeoczyć kolejnych filmów, nie tylko o, o, o naszych podróżach kamperem, ale i o nartach i wiele innych. Dziękuję za oglądanie, lajkujcie, komentarze mile widziane. Pozdrawiam, do widzenia i do zobaczenia gdzieś na kempingu, bądź na nartach, albo gdziekolwiek indziej. Cześć.